On już swoją jesień wygrał. Leszek Miller, były premier, kiedyś Sojusz Lewicy Demokratycznej, dzisiaj Koalicja Europejska.
Dalej Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Koalicja Europejska przy okazji także i eurodeputowany. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Już pan się przestawił na to, że tak teraz do pana mówią?
No przyzwyczajam się, ale dopiero jutro nasza rodzina polityczna w Parlamencie Europejskim spotyka się po raz pierwszy mhm. i dopiero jutro odwiedzę Brukselę w nowej roli.
Cały na biało. Prosto, prosto z Polski, Leszek Miller.
Cały na biało. <laughs> Prosto z Polski, cały na biało.
Człowiek, którego wszyscy już wysłali na emeryturę, mówili nie, no już te Millery niech już siedzą, już niech nic w tej polityce nie robią, a nagle on wygrywa wybory.
Tak, słyszałem o dinozaurach, o leśnych dziadkach.
Mm, na przykład. A tu co?
No ale zdaje się, kłopoty mają ci, którzy rzucali tymi epitetami, a nie my.
Wygrał pan dlatego, że odrobił pan jakąś lekcję, której inni nie odrobili, czy na sentymencie wjeżdża pan do Brukseli?
Nie, no wygrałem dlatego, że uczestniczyłem w bardzo morderczej i wyczerpującej kampanii, którą sobie sam narzuciłem. Zaczynałem od szóstej rano, kończyłem o dwudziestej drugiej. Odwiedziłem,
Strasznie sprawni ci emeryci w Polsce.
odwiedziłem dziesiątki miejscowości, w tym również takie maleńkie, gdzie na przykład na ryneczku ludzie mówili mi: panie Miller, ale wie pan, tutaj nigdy nikogo w pana formatu nikogo nie było, to nawet burmistrz nie, nie przychodzi do nas, a pan jest prawdziwy?
Mm. Mhm. Mhm.
A mówię tak, a, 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 a mogę pana dotknąć?
Tak, jestem z Madame Tussaud, jestem prawdziwy.
Ja mówię, może, może pani nawet uszczypnąć.
Sam...
I to się, wie pan, i jak słyszę teraz, co trzeba robić i tak dalej, i tak dalej, tak, to zalecam po prostu, no.
Prawda? Jakie to odkrywcze?
Mniej konwencji, a więcej spotkań z ludźmi.
Tylko z drugiej strony pan o tym wie, bo pan udowodnił, że w ten sposób można. Arłukowicz wie, udowodnił, że w ten sposób można. Na konwencji nagle mówią, musimy wyjść do ludzi i to zrobić, ale to jest właściwie jedna z... Ostatnia prosta już prawie, że już nie liczę wakacji i tych miesięcy, które są przed jesiennymi wyborami, ale to nie są rzeczy, to nie jest Ameryka, którą trzeba odkryć.
Nie. Nie, to są metody stosowane od dawna. Ja w każdej kampanii to czyniłem, więc to nie jest odkrywanie Ameryki. Tylko wie pan, wielu kandydatów z różnych powodów nie chce tego stosować.
Mhm. Ale co, boją się ludzi? Boją się, że ich ktoś uszczypnie?
Jedni się boją, no, jedni się boją. Ja też słyszałem różne rzeczy, tak?
Mhm.
Słyszałem takie okrzyki typu złodzieje, nakradliście się, co jeszcze chcecie ukraść.
Mhm.
Słyszałem teksty, które na co dzień można usłyszeć w T V P Info i widzę, jak ta telewizja publiczna, która nie jest publiczną, potrafi kształtować opinię, zwłaszcza zwolenników Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Widziałem wrogie gesty, no ale to wszystko trzeba wziąć do swojego bagażu. Mhm. I nie liczyć na to, że wszyscy się będą uśmiechać, będą mówili, Boże, jaki przystojny, a jaki fajny.
Prawdziwy. W telewizji to on taki młodszy, ale tutaj też nie wygląda źle.
No czasami nie. Tak, tak. Często słyszałem, o panie Miller, pan w telewizji wygląda gorzej. Ja mówię, no telewizja oszukuje, <laughs> telewizja oszukuje.
Oto jestem. Oto jestem, proszę głosować, ale a propos tego, co się widzi i czego nie widzi. Pan już niejedno w polityce widział. Widzi pan zwycięstwo Koalicji Europejskiej w wyborach na jesieni?
To nie jest wykluczone, ale to będzie trudniejsze niż było w wyborach do Parlamentu Europejskiego, bo ja z góry zakładałem, nie tylko zresztą byłem sam w tym zdaniu, że wybory do Parlamentu Europejskiego będą łatwiejsze dla koalicji niż wybory do Sejmu i Senatu. Jeżeli w tych łatwiejszych wyborach PiS wygrywa, no to oznacza to, że skala trudności jesienią będzie zdecydowanie większa. Ale z drugiej strony różnica siedmiu punktów procentowych to nie jest jakaś masakra. I to się da mhm. zniwelować, jeżeli oczywiście Koalicja Europejska się nie rozpadnie. I jeżeli naprzeciw dobrze zorganizowanego bloku Zjednoczonej Prawicy będzie drugi blok. Jednym słowem, jeżeli naprzeciw jednej zawodowej armii będzie druga zawodowa armia, a nie jakieś pospolite ruszenie.
A nie tylko Wojska Obrony Terytorialnej.
No na przykład.
Albo połączona dobra armia z Wojskami Obrony Terytorialnej daje taką, taką, taką skuteczność. Dziś y, jest sugestia, że Robert Biedroń chodzi do S L D, kusi i mówi, słuchajcie, bez Schetyny i Platformy to ja z wami chętnie.
No my y, trzymamy się naszych wcześniejszych ustaleń i wczoraj na posiedzeniu władz krajowych S L D to wybrzmiało. Jesteśmy w Koalicji Europejskiej mhm. i chcemy w niej dalej być. Więc y, wariant, który proponuje pan Robert Biedroń, jest wariantem zapasowym. Mhm. Gdyby się nagle okazało, że tej koalicji nie da się utrzymać, no to gdzieś przecież musimy y, zorganizować jakąś grupę.
Ale jeżeli Nowoczesna jest, wy jesteście, no P S L dziś jest, jutro nie ma, za chwilę nie wiadomo gdzie będzie, to na razie się, rozumiem, udaje utrzymywać, tak?
Na razie się udaje utrzymać i ja liczę na to, że P S L za pomocą takich sygnałów, często sprzecznych ze sobą, raczej podwyższa swoją wartość na rynku, a nie podejmuje decyzję, że chce wyjść.
Mhm. Tak. Mhm. Ale co mówi, słuchajcie, jedyna konserwa w, w koalicji to my, więc chcemy więcej za to?
A z drugiej strony mówi, zobaczcie, przecież my mamy pomysł na koalicję polską i jak...
Z całym szacunkiem dla tych ludzi, z którymi oni chcą pójść, ale nie sądzę, że można z tym cokolwiek wygrać.
Ja też tak uważam.
Mhm.
Ale nie można odmówić prawa ludowcom, żeby grali sobie tak na rynku politycznym.
Marzeń.
Tak często się robi, tak?
Ale to grać można na dwa lata przed, trzy lata przed być może, ale na parę miesięcy przed, no to właściwie to już jest...
No, ma pan rację. Ja uważam, że, ja uważam, że, że, że cieszę się zresztą, mhm. że w tej sprawie myślimy podobnie.
Nie ma czasu i każde takie hamletyzowanie, takie dzielenie włosa na czworo, tylko jeszcze ten czas skraca.
Mhm.
Dzisiaj już y, powinny być intensywne prace programowe i za chwilę cała ta machina powinna ruszyć.
Pytanie tylko, na ile, jak pan czuje, jak pan z tymi ludźmi na tych nawet małych ryneczkach rozmawia, na ile ich interesuje program, a na ile cały czas liczy się dla nich nazwisko. Miller, Schetyna, e, nie wiem, Rabiej, Arłukowicz.
Nazwiska są bardzo ważne.
Mm.
Na tych ryneczkach tym większe zainteresowanie wzbudzają ludzie, im bardziej są znani. To jest oczywiste.
Mm. No tak.
I wie pan, wiele tych kandydatek i kandydatów niechętnie tam chodzi, bo nim się nikt nie interesuje.
Mhm.
Muszą najpierw wymyśleć jakiś sposób, żeby przyciągnąć uwagę. Więc nazwiska się bardzo liczą, no ale też oczywiście liczy się to, co oni reprezentują sobą, jaki, jaki, jakimi hasłami mówią, jakie słowa używają, co obiecują.
Mhm.
To wszystko się po prostu składa na wynik.
Choć w wyborach do Parlamentu Europejskiego też jest tak, że to jest bardziej spersonalizowane, bo się głosuje na konkretne osoby. Tutaj będzie głosowało się na listę. I teraz wielu mówiło, zobaczcie, mamy taki, a nie inny film Sekielskich o Kościele. Parlament Europejski to jest coś, co wyborców Prawa i Sprawiedliwości prawie w ogóle nie interesuje, więc spokojnie zróbmy wszystko, żeby frekwencja była duża, a wygramy. A tu się okazuje, że nic takiego nie pomogło.
Wie pan, co było dla mnie bardzo takim ciekawym doświadczeniem, jeżeli chodzi o film Sekielskiego, bo ja na tych ryneczkach byłem też zaczepiany i w tej sprawie.
Mhm. Mhm.
I ludzie, którzy jakby byli zdystansowani do mojej formacji, do mnie, mówili tak: panie Miller, myśmy obejrzeli ten film.
Mhm.
On jest wstrząsający, tam jest dużo patologii, ale to są nasze patologie, a nie wasze. Czyli można powiedzieć, spłynęło.
Mhm.
I to było dla mnie dosyć przygnębiające, dlatego że myślałem, że ten film przeorze świadomość zarówno przeciwników, jak i zwolenników.
Mhm.
Tym, a, tym, a, a okazuje się, że tak do końca nie jest.
Tylko mm, wielu myślało o tym, ponieważ Kościół jest bardzo mocnym sojusznikiem, Kościół ma bardzo, bardzo, bardzo duży wpływ, szczególnie, w, szczególnie nad Wisłą i będzie go miał na jesieni także. Więc jeżeli do tej pory spłynęło tuż po filmie, to na jesieni tym bardziej nie będzie żadnego powodu, żeby się martwić tym, jak...
Oczywiście. Tak. Tak, ja uważam, dlatego twierdzę, że kampania będzie trudniejsza, bo te trzy czynniki w mojej ocenie, które pomogły albo zdecydowały mhm.
Mm.
o wygranej PiSu, one dalej wys- będą występować. Bo co to są za trzy czynniki?
Plus, plus i plus.
To jest, to jest, to są transfery socjalne, to jest Kościół i to jest propaganda e, uprawiana przez cały ten potężny blok, którym dysponuje Prawo i Sprawiedliwość na czele z telewizją i z radiem publicznym.
Mhm.
Wszystkie te czynniki dalej będą istnieć. A jeżeli chodzi o transfery socjalne, to worek z pieniędzmi na pewno się jeszcze raz otworzy.
Mhm.
I na pewno zostaną te pieniądze wy wysypane, tak?
Był pan premierem. Jak pan słyszy o takim worku, to naprawdę to są, to są narzędzia bez dna?
Nie, to, to...
Pułapka PiSu polega na tym, że oni mm, uruchamiając coraz to nowe transfery, one zaspokajają, oni w ten sposób zaspokajają apetyt, ale i pobudzają apetyt. To znaczy tutaj działa to powiedzenie, że dobre danie zaostrza apetyt, tak? I ludzie się przyzwyczajają już do tych pięćset plus, myślą, że tak zwana trzynasta emerytura to już jest, będzie co roku albo co miesiąc.
Będzie co roku. Mhm. Dobrze by było.
Było dobrze, byłoby tak. I będą oczekiwać na kolejne benefi- beneficjenty. I nagle się okaże, że tego już nie ma. I to jest, to będzie ten moment, w którym wiara w PiS zacznie się załamywać.
Ale to może w takim razie pozwolić im wygrać, bo jeśli ten moment przyjdzie za ich rządów, to oni dostaną wciry, a nie wy.
No nie, ale żadna partia polityczna nie robi prezentów konkurencji, więc trzeba, żeby Koalicja Europejska wspięła się na wyżyny swoich możliwości i najlepiej, gdyby wygrała te wybory.
Mhm. Mhm.
No a jeżeli zabraknie trochę, wie pan, nie ma dzisiaj żadnej innej siły politycznej oprócz Koalicji Europejskiej, która jest w stanie nawiązać równorzędną walkę z PiS-em.
Mhm.
I jeżeli będą powstawały różne kolejne projekty, jakieś partie będą chciały iść samodzielnie i tak dalej, to będzie to tylko zwiększało szanse Prawa i Sprawiedliwości.
Jak pan patrzy na swoich kolegów, z którymi do Brukseli pan się wybiera, ale nie z, tej, z tego bloku, w którym pan wygrał, Joachim Brudziński, Beata Szydło, Patryk Jaki, była minister edukacji, to to są ludzie do współpracy tam?
W jakichś sprawach tak, ale ja będę ich z ciekawością obserwował, bo ich czeka lekcja pokory.
Mhm.
Oni się przyzwyczaili, że w polskim Sejmie można gwałcić każdą regułę, można gwałcić regulamin Sejmu, można obchodzić konstytucję, można zachowywać się tak, jak się chce. Otóż to wszystko nie jest do, do zastosowania w Parlamencie Europejskim. Co więcej, oni będą w grupie politycznej, która niewiele znaczy w Brukseli. Więc po, na, nagle zobaczą, że po pierwsze nie ma nocnych posiedzeń i regulamin jest regulaminem.
Można się wreszcie wyspać.
A po drugie, że wpływ polityczny jest tej grupy niewielki. Więc może to będzie jakaś lekcja pokory, która czegoś naszych kolegów i koleżanki z grupy prawicowej nauczy.
Mhm.
Oby, oby, oby czegoś nauczyła.
Jedna z widzek mówi, a jaki Miller ma pomysł na siebie w Parlamencie Europejskim?
Ja bym chciał po pierwsze uczestniczyć czynnie w tworzeniu nowej perspektywy finansowej, bo to będzie rozstrzygnięcie, ile pieniędzy trafi do Polski i ile trafi do Wielkopolski, do mojego okręgu wyborczego. Będę zwracał bacznie uwagę na jakość stanowionego prawa, bo sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent prawa europejskiego jest, obowiązuje w Polsce.
Mhm.
I jeżeli chodzi o szczegóły, to chciałbym się specjalizować w sprawach dotyczących zdrowia, infrastruktury komunikacyjnej i energetyki odnawialnej.
Trochę na tej infrastrukturze teraz się PiS przejechał. Nie ma chyba żadnej takiej dużej budowy w Polsce, z której jakaś firma by nie wyjechała, nie dokończywszy.
No właśnie widzę, że widzę zdjęcia i, i, i filmy, że gdzieś tutaj coś zatrzymano, tutaj firma odchodzi, tutaj odchodzą, no właśnie i tak dalej, i tak dalej, więc jest pytanie, czy to jest, są fakty incydentalne, czy to jest efekt jakiegoś złego procesu, który ma miejsce w tej chwili w Polsce.
Mhm. Tak. Tu Włosi z Wielkopolski też wyjechali. Mhm.
Ale tego na razie nie wiemy.
Jeszcze nie. Jak pan podpisywał na tym legendarnym zdjęciu moment, w którym wchodziliśmy do Europy, to ym, przeczuwał pan, że kiedyś tam będzie realnie?
Jeszcze nie.
Jako szef, jako y, eurodeputowany?
<laughs> Nie, raczej nie. Ja czułem wtedy ogromne wzruszenie i byłem przekonany, że moje wzruszenie jest także wzruszeniem milionów Polek i Polaków, którzy patrzą na telewizor i są świadkami tej historycznej chwili.
Mhm.
Ale wtedy nie myślałem o tym, że, że będę w Parlamencie Europejskim. W ogóle uważam, że moim najważniejszym faktem w mojej politycznej biografii to jest stanowisko prezesa Rady Ministrów. Parlament Europejski to jest taka klamra, która zamyka moją aktywność publiczną. Ale to nie jest oczywiście najważniejsza funkcja, którą ja pełniłem.
Mhm. Leszek Miller. Już się pan żegna? Dopiero pan zaczyna.
<laughs> Dziękuję panu.
Ta klamra chwilę potrwa.
Dziękuję panu bardzo.
Ta klamra chwilę potrwa.
Oczywiście jak pan będzie mnie zapraszał, to chętnie będę korzystał.
Nie, z, Bru z, Bru z Brukseli to już trudniej zawsze tutaj do studia w Warszawie, ale, ale serdecznie się polecamy.
Trudniej, no. Ale od czasu do czasu będę w Warszawie.
Bardzo proszę. I zapraszam. Bardzo dziękuję za spotkanie. Leszek Miller, były premier Sojuszu.